Witamy Państwa serdecznie. Wróciliśmy akurat z białej bazy. Bardzo dużo mamy informacji przekazanych, ale to odpowiedzi są też tam na niektórych, które zadaliście pytania, chcieliście coś tam wiedzieć, podłączyliśmy też. E, no, nie wiem, czy na święta to będą fajne informacje. Myślę, że dla niektórych tak, dla niektórych nie. E, jak powiem zaraz, no dzisiaj jest dwudziestego drugiego grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Spotykamy się ostatni raz w tym roku, tak? Mam nadzieję, że w następnym będziemy mogli bez przeszkód dalej Wam przekazywać. Zobaczymy, co nam następny czas przyniesie, bo nie wygląda ciekawiej. Ale e, było takie zakończenie, że Simone musiała bardzo szybko opuścić bazę. To, co Izabeli przekazała, żeśmy zastanawiali się, czy to powiedzieć, czy nie. Ona była przerażona. Izabel od razu do błękitnej energii Simone wysłała, bo ona była w szoku. Na ekranie to zostało jej pokazane. Także pierwsza informacja to wam, tą, która ostatnia jest, ale żeśmy tego nie nagrali, jest taka, że te wszystkie, no to, to, to Izabel wytłumaczyła, tak wiecie, że ta katedra Notre Dame poprzez uderzenie jakiegoś tam kijem, jakimś tam ten biskup dziwnie w kolorach ubrany, stukał bramę, otwierał w Notre Dame. Pytałam się, co to oznacza, no jakiś tam portal otwierał, tak? I następne pięć portali mają być otwartych właśnie bramy w Rzymie, w różnych miejscach, tak ich w tych katedrach, jakiś tam czort wie, co to jest. I też poprzez takie walenie, walenie kijem w bramę, otwieranie, chcą otworzyć portal. Prawdopodobnie e, to nie chodzi, że Jezus w pięknej poświacie <laughs> wejdzie, ma się ukazać, ale co wpuszczać, wpuścić chcą satana, któremu też e, hołdują. Wszędzie są e, znaki u nich, pokazywane jest ludziom, a, ludziom, a ludzie dalej biją czołem czy, czy kolanami tam przed tym, dobra, każdego jego.
Ale się okazało, co pokazała, zobaczyła Simone na ekranie, że Satan już dawno jest tutaj między nami, jego energia jest tak rozprzestrzeniona. Simone zobaczyła masowo w ludziach, ta energia już się zasiedliła. Dlatego teraz też wiem, dlaczego te ataki, te nieprzyjemne ataki są. No i na mnie wiadomo, tam gdzie jest dobro, zło wierzga kopytami. Także no idziemy do końca po prostu, to już jest finał. Finał egzystencji naszej cywilizacji. Tam jeszcze egzystencja zostanie w tej starej przestrzeni, tak? Tutaj przechodzimy, właśnie to jest to, zobaczcie, zakończenie było bardzo niefajnie dla Simony, wyjść z opuszczenia bazy, bo no, w panice była. Ale Izabel jej to pokazała. Może na następną część więcej zobaczymy, poruszymy to. E, Tematy Wam przedstawię, które żeśmy tutaj e, Wam od-, odpowiedzieli na to. Chodziło o drony nad U S A, kto i co i dlaczego. Macie wytłumaczone bardzo. Można się przerazić. Jedno Wam powiem, to nie jest nic z obcej cywilizacji czy z innych przestrzeni. To jest tu, stąd, ziemskie. W jakim celu? Nie, bo on grzeczny jest. <laughs> On ma specjalną taką dźwiękową tutaj obróżkę, żeby nie wariował. Dostaje dźwięk i jest grzeczny, tak? E, dobra. Posłuchajcie sami. Jutro godzina dziewiętnasta, poniedziałek godzina dziewiętnasta. Zapraszamy Was do obejrzenia wiadomości z Białej Bazy. E, <clears throat> sytuacja teraźniejsza, czy dojdzie do globalnej wojny, kryzysu? Odpowiedź macie. E, teraz było ważne pytanie, bo w komentarzach żeście się zgłaszali, pisaliście nam, że macie, u Was jest podobnie. Kury przestały się nieść, no mówię, ja mam siedemdziesiąt kur, a po jedna, dwa jajka, no raz cztery złożyli. Także coś się dzieje, mamy dwadzieścia siedem papug i żadna papuga, no tu mamy te ary duże, nie? I mamy i, i, i te Amazonki, i żakos, i kakaduły, także w tym roku żadna nie, znias-, nie zniosła jajka. Nie chcą się rozprzestrzeniać. Nie chodzi tylko tutaj, Izabel opowiedziała o wszystkich zwierzętach, że to już się dzieje globalnie. Zwierzęta przestają się rozmnażać, powielać, tak samo jak u człowieka. A człowiek człowiekowi pomógł, żeby się nie rozmnażał. A y, wytłumaczy, dlaczego to się dzieje.
E, to były pyta- pytania od Was, bo no, piszecie, że macie boleści fizyczne, tak? I, i bezsenność. Odpowiedź jest od Izabel wytłumaczone. Zapraszam. No i, i problem właśnie, dlaczego młodzi ludzie e, teraz egzystują w samotności. Są samotnikami, pustelnikami, dlatego się rozpadają młode małżeństwa, rozpadają się przyjacielskie grupy. Izabel wytłumaczyła, przekazała informację, co się dzieje. E, e, jak zauważycie, po, poprzez religię, religie zostały stworzone nie przez Jezusa, <laughs> tego słynnego. Żadna religia nie zakładała, on tylko e, e, przenosił e, wiedzę, wiedzę z Etta, ze źródła boskiego i chciał człowieka po prostu z powrotem, żeby się zastanowił, skąd pochodzi, kim jest i po co tutaj jest, tak. Przekazywał działanie miłości i tak dalej. A to zostało przechwycone przez gadów, wykorzystane dla człowieka. Powstały różne religie i rozprzestrzenione religie. Religie są skłócone, znienawidzone jeden drugiego, tak? W zależności do jakiej grupy należysz. Tam też tłumaczy właśnie, bardzo fajnie Izabel przekazuje, a w przebraniu religii gady działają. Do dzisiaj. Jeszcze więcej i, i więcej. Dobra. Wierzgają kopytami gnidy jak się da, coraz boleśniej, bo dotykają nas, ludzi świadomych, bardzo mocno. Tylko my się nie dajemy. Ja nie poddaję się nikomu i się nigdy nie poddam. Ja jako istota wiem, kim jestem, co wam przekazuję i jaką wiedzę posiadam w sobie. Nie tylko ja, bo takich jest nas wiele tutaj na tej planecie. I dlatego nie możemy się poddać gadom. E, ważne pytanie, co się dzieje z energią, bo to jest wytwarzana energia, jak są jakieś zbiorowe modlitwy, zbiorowe medytacje, to jest wytwarzana energia. E, gdzie jest wysyłana i kto tą energię odbiera, tak? Elegancko wytłumaczone poprzez Izabel. Zapraszam tych, którzy biorą udział w takich zbiorówkach. Chodzi też energia wytwarzana w tych, w tych y, świętych domach, nazwijmy tak. Tych <laughs> przyciśniali. No popatrz, ona się nie może ruszyć. Alf, no teraz ją przycisnąłeś. Jeszcze jej połamiesz biodra. Dobra. <laughs> Także zapraszam. Jest dobrze wytłumaczony. Uciekasz teraz, chodź, uciekaj. <laughs> E, teraz tak. E, słyszeliście o e, Bill Mayer. E, tam on miał, to jest ze Szwajcarii, on e, kontaktował się, to parę lat trwało, z jedną cywilizacji, z jedną z cywilizacji różnych z Plejad, bo tam są różne cywilizacje, są złe i dobre, które działają tak. I spotykał się z taką przedstawicielką ich Semiazę. Tak, ona jest prawdziwa. Były te kontakty, są to, co zostało przekazane, nie wszystko się sprawdzi, dlatego że człowiek tworzy chaos tutaj, satańska energia, gady, gnidy działają, także to, co było w planie, ten plan też nie potwierdza się częściowo, dlatego no, tam tłumaczy. To było prawdziwe, Semiazy istnieje i daty, które zostały przekazane tam, to one się nie sprawdzą, dlatego że poprzez tutaj, co się dzieje tu i teraz, nie może, każda data nie może się sprawdzić. My też nie przekazujemy dat, żebyśmy nawet wiedzieli, nie przekażemy. E, teraz najważniejszy temat, stoimy przed tak zwanym Bożym Narodzeniem. To są, to powinny być świąt, święta rodzinne, przyjazne, radosne, no ale to jest wciśnięty właśnie Bóg się rodzi, świat truchleje i tak dalej. <laughs> Dobrze, no mówię o tym, no reagujesz też, wiesz, że to jest głupota. I to jest celebracja. Co się dzieje właśnie z tą celebracją? Jakieś tam pasterki tworzą, to właśnie katolicy, nie? Nocne zbiorowiska, właśnie tam te rytuały i tak dalej. Co to oznacza? Bóg się nigdy nie urodził, a tutaj na, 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 na naszej planecie to była istota, która zeszła właśnie, już było mówione o Jezusie, a on się, ani ta data się, jego urodzenia nie jest, ta to jest kłamstwo, ani rok jego ukrzyżowania, to jest, czy, czy dzień, czy jakieś tam, to jest wszystko jest skłamane, przekręcone przez gady. Także Jezus się urodził się latem, my wiemy, znamy miesiąc i tak, nie chodzi o datę, godzinę, to jest obojętnie tam, nie, ale także yy, hołdu, hołdują yy, ludzie, właśnie te rytuały, hołdowane jest, oddawane jest, wiecie gdzie. Także tam Izabel tłumaczy, posłuchajcie, ja powtarzać tutaj nie będę. Yy, dalej. Yy, pamiętacie, yy, dużo się zastanawiałam nad tym zdaniem, które powiedział ten słynny papież, Przed tego świętami Bożego Narodzenia w Rzymie, jego tamto przemówienie i powiedział, te święta są ostatnie. Dużo się zastanawiało, dlaczego było to pytanie do Izabel. No, oby nie były ostatnie, stoimy przed świętami Bożego Narodzenia. Ja chcę wszystko, <laughs> żeby pozytywnie było, ale wszystko jest właśnie w niewiadomym. E, także zobaczymy. Ja nie jestem jakąś wróżbitą, żeby coś zapowiadała, głupoty. Tam macie z Etta, z źródła boskiego i ten słynny TikTok, który wszyscy siedzą w tych TikTok, TikTokach. Ja tam nie jestem zameldowana i nigdy się nie zamelduję. Jakie ma działanie na psychę człowieka i na, na tą, na duszę, nie? Co oznacza TikTok dla oglądających? Też to było pytanie od Was i tu odpowiedź jest od Izabel. Także <clears throat> nie jest to przyjemne, że wszystko, co istnieje na tej planecie, idzie ku końcowi. Satan, energia satana jest rozprzestrzeniona, bardzo mocno się zakorzeniła. I a teraz co przedstawiają te otwieranie bram ci, ci wysłannicy, wiecie kogo, Boga ciemnych, satana właśnie to jest, robią teatr, przedstawienie, bo to już się stało. A oni teraz te, teatr dla baranów robią, że no otwierają jakiś tam portal dla kogoś, dla czegoś, wpuszczają coś i coś, że niby to w tym, tam Izabel wam wytłumaczyła. I także e, przyjemnie to nie jest, ale już tej energii się wygonić z tej przestrzeni nie da, bo zakorzeniła się, ta przestrzeń i tak pójdzie do końca kiedyś, to będzie wtedy oddzielenie się, oderwanie się, to co jest dobre przechodzi, a przez sito po prostu idzie, przechodzi, jak to się stanie, to każdemu zostawiam ich fantazję. <laughs> Wam tego nie, nie, nie przekażę, nie przetłumaczę, ale to się odbędzie tylko w ten sposób, ta przestrzeń musi być opuszczona. Gady i tak wszystko spalą i zniszczą do końca, bo oni to robią z planetami. I ta era, epoka istnienia tej przestrzeni, nie mówię planety, bo kopia jej dalej idzie, ona już jest gotowa, ona już jest nałożona tutaj, tylko Ale y, istnienie teraz, tu i teraz idzie do końca. Także y, jedni mają złe wspomnienia, inne dobre, inni mają neutralne. Cieszymy się, radujemy się razem. Róbmy jeszcze wszystko, co jest pozytywne dla nas. Nie zapominajmy też o innych, którzy właśnie są czy nieświadomi, czy są ym, tacy rozbici y, w sobie. Y, wspomagajmy ich, czy to jest zwierzę, czy człowiek, po prostu nie niszczmy niczego, nie wyzywajmy, nie przeklinajmy y, y, innych, tak? A jak tam się nieraz, jak mi się, jak ja jestem wkurzona i złe słowo, złe słowo, czy jest złe słowo, nie wiem, to jest polskie słowo, to jest polski język, który używa każdy. A że tam mowa z nad Wisły, czy jakaś tam e, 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 szanuję tą, tą, ten język, e, używam tego języka, nie tylko tego jednego, bo i, i inne języki używam, ale e, tak słowo ja użyję, to ja mam prawo, to jest moja wolna wola, ja nie krzywdzę nikogo, ja tylko y, po prostu wyrażam się moje niezadowolenie, czy moją wściekłość, jak powiedziałam, bo mam prawo być wściekła na coś, co y, chce mnie kopytami uderzyć, nie przyzwalam. I, i każdy jeden, kto będzie próbował się dostać do tu, do nas, oberwie. Nie fizycznie, w inny sposób oberwie, bo dla gadów tu miejsca już nie ma. Nie było, nie ma i nie będzie. Także jeszcze taka jakaś wariatka tam wpis zrobiła u tam u Choińskiego, że mnie określiła jaką starą babę pijaczkę. <laughs> Wiesz, powiem ci, to jest jakaś Agnieszka tam, zobaczcie, nawet głupia na tyle była, że swojego maila tam zostawiła, czy stronę, nie wiem. Yy, Także, wiesz co, Ta, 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 ta stara baba pijaczka, żeby była psem, to by podniosła tylną, tylną nogę nad tobą, no i by cię spłukała, e, może byś wtedy otrzeźwiała ty. Dobra, to na tyle. I także powiedziałam, ja jestem ja, Gracjana, to co ja mówię, to ja mówię od siebie. Nie kopiuję nikogo, nie namawiam nikogo do niczego, nie sortuję ludzi, bo każdy musi wiedzieć, kim jest, tak? I do złego na pewno nie namawiamy, przekazujemy tylko w dobrym, w dobrej intencji i y, odsuwamy się od wariatów, od idiotów, od y, bałaganiarzy, od y, manipulatorów. Omywamy ręce, nie mamy z tym nic wspólnego i nie będziemy mieć. Czynimy tylko dobro. Jak nie dla ciała fizycznego, to dla dusz, które same chcą być Czy oczyszczone, czy w laboratorium, czy to dusze decydują, one tam idą same i to jest na tyle. Także mózg ziemski nie ma z tym nic wspólnego. To, co czynimy, to czynimy dla dusz, które właśnie jest z boskiego źródła i tam przejdzie elegancko. Także, a tych, e, mówię, nazwę gnojarzy w, w nawiasie, e, e, gwałcicieli mózgów, bo to są gwałty na ludziach, co jest tam im wmawiane, przekazywane i, i przekręcane. Także niech zostaną tam, gdzie są i oddzielamy się od tego i niech nam te dni świąteczne, niech nam przyniosą tylko radość i nie wchodźmy w to, co nie musimy wchodzić. Wiemy o tym już od dawna, no ale bo tradycja, bo tamto, siamto, no jak chcesz tradycję, zatrzymaj tradycję, tak? To jest właśnie ściąganie, gromada wciąga i wciąga i wciąga. Także chcecie się wciągnąć, to wciągnajcie się, nie chcecie, bądźcie samodzielni, samodzielnie myślący i bądźcie istotami ze światła i na tym to polega. I oby jak najwięcej przebudzonych, oby jak najwięcej z wysoką świadomością się rozwijało. Tak samo jak było przekazane, że źródło boskie składa się zawsze z paru istot, nie z trzech, bo trzech, trzy istoty w tej, w tej, w tym, w tej postaci przyszło wtedy na spotkanie, co żeśmy mogli rozmawiać, wam przekazać informacje z, bezpośrednio ze źródła boskiego. Cały czas to jest wymiana, ta najwyższa, najwyższe, świado-, najwyższa świadomość tych istot łączy się w jedną całość, jako nazywacie Bóg, ale ze światła. Tak samo Satan, u niego też ten Satan składa się zawsze z tych istot, którzy najwięcej narobili nieszczęść i to jest ich zdobywanie dyplomów albo coś, nie wiem jak to nazwać. Też właśnie oni tam tworzą postać satana, tak. I też tam jest wymiana. Ci, co najwięcej osiągnęli, <laughs> uczynili złego, wchodzą znowuż, to jest wymiana. Ci schodzą dalej doświadczać, a ci wchodzą jako całość. Tam było pokazane, Simone dostała szoku, tak się wystraszyła, <laughs> że musiała zaraz opuścić bazę. I e, no, już przychodzi Simone, jest besser schon? Już jest lepiej. <laughs> I no, przyszła do siebie. Także życzymy Wam z całego serca, żebyście w imieniu mojej całej rodziny, może jeszcze się nagramy w poniedziałek dla Was, zobaczymy, czy we wtorek, bo też szykujemy takie łakocie, każdy coś tam, makowce. No i dziękuję, Karolina mi przekazała przepis z makowca i od razu wzięłam, miałam, mam wszystko w domu i zrobiłam trzy, no już połowę chyba zjedzony jest, <laughs> nie? No taki dobry, może dorobię coś. Także Są i karpie, i będzie zupa z głów karpi z makaronem. No, pyszności takie i y, barszcz czerwony z uszkami z grzybów. Teraz już y, są dostępne. Mamy sklep, co z Polski też przychodzi towar z różnych krajów. I także mamy też smakołyki, które ja sama robić nie muszę, nie? Y, bo to jest roboty przy jakieś uszka robione, bo u nas w domu to są z rodzinnego domu, co się wyciąga, co się jadło, co smakowało. Wiadomo, że ten barszcz czy, czy zupy rybne ja nie robię tylko na jakieś tam świąteczne dni. W ciągu roku często robimy, bo wnuki tak samo bardzo lubią ten barszcz z uszkami i tam kiedyś i są uszka z mięskiem. Też, też no, zaraz robię gołąbki z sałatkę z warzyw, taka z majonezem. Co jeszcze będzie robione? No gęsi czy coś, czy, czy kaczek nie będziemy robić, bo są inne. To się je cały rok na ochotę, nie musi być w tym dniu. Peter Simone też szykują, także to jest, no będziemy i, i bo tu mamy tylko jeden dzień świąt, nie? Mamy jest ta, ten wigilijny dzień, wtorek i środa jest świąteczna, nie? Wolna. W Polsce tam dwa dni są, nie? Chyba świąt. No także będziemy jedli jeszcze tydzień czasu. <laughs> To wszystkiego się uzbiera. Także pozdrawiamy Was serdecznie i bądźcie przy pozytywnych myślach. Wytwarzajmy pozytywne myśli. Nie wolno nam się denerwować, kłócić w ogóle. Także to jest takie też tradycyjne, że jak święta idą, to wszyscy się kochają. <laughs> Święta się kończą, czy po Sylwestrze już zaczynają się jakieś ramba-camba. Nie dajmy się gadom, nie dajmy się satanowi, jego ciemnej energii. Naprawdę jest bardzo dużo, jest, jestem sama w szoku, ile energii satana już jest w ludziach, także dlatego jest to nieszczęście, co jest. Dlaczego? Dlatego taka reakcja jest ludzi na to czy na tamto. Dlatego nie lubią jasnej strony, dlatego jasna strona jest atakowana i rozprzestrzeniane jest zło, nienawiść i zniechęcenie. Także nie poddajmy się, zostańmy samym sobą i z tym słowem zostańcie zdrowi. Do usłyszenia, do, do zobaczenia i cieszmy się jeszcze tym, co nam zostało, żeby się cieszyć. Tworzmy pozytywne. Namaste. Muszę dograć najważniejsze, <laughs> przepraszam. Jak wiecie, Leszek w Polsce ma mój olejek Gracja Oil. Także to tylko w Polsce zamawiajcie u niego. A z innych krajów, bo zgłaszacie się z różnych krajów też u niego i chcecie tam na bazy, na oczyszczanie. Leszek tego nie czyni. I Leszek nie wysyła olejków za granicę do innych krajów. On jest tylko w Polsce. I proszę Was, domy, my wysyłamy od nas tu, pod spodem jest kontakt do mnie, wysyłajcie maila, ja wysyłam informacje dla klientów. I tylko tutaj my idziemy na bazy, my Was oczyszczamy, nie, nie ja, nie Simone, tylko my idziemy w Waszym imieniu.
Yy, oczyszczanie z programów, a co szczepów programów w laboratorium, odzyskanie wolności z powrotem, odmłodzenie komórki macierzystej i chodzi o zwierzęta, nie zapominajcie, bo Perys cały czas się melduje tam, że człowiek no, mocno zaprzestał się interesować zwierzęciem, cierpi czy nie cierpi, ale też o zwierzętach nie zapomnijcie, nawet w tym zimowym okresie bądźcie dobrymi ludźmi i także reszta jest u nas, wszystko jest u nas. Leszek nie oczyszcza, nie idzie na bazę, nic, on tylko ma olejki w Polsce dla Polaków. Nie wysła za granicę. To tylko chciałam Was poinformować. Zostańcie jeszcze raz zdrowi. Ta informacja przyszła po kliknięciu guzika. Dogrywam się. Dobrze. Także radosnych dni i do usłyszenia.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.